Witajcie. Jaki to był tydzień w Parlamencie Europejskim i w Brukseli? Dziwny. Politycznie, obyczajowo, ale jednocześnie bardzo pracowity w komisjach. Politycznie trwa przeciąganie liny. Premier Morawiecki paktuje, żeby nie powiedzieć spółkuje, z premierem Orbanem i groźba weta jest bardzo realna. Z drugiej strony mamy dwadzieścia pięć państw, które dogadały się w sprawie budżetu i zwłaszcza Funduszu Odbudowy Europy, Next Generation E U, i nie chcą już czekać dłużej. Mówi się nawet, że sami, bez Polski i Węgier, stworzą ten fundusz i będą się dalej integrować. Samotność to taka straszna trwoga, śpiewał kiedyś nasz Rysiek Riedel. I taka jest właśnie Polska na arenie międzynarodowej. Samotna i pod rękę ze słabymi Węgrami. A mówili, że Polak mądry po szkodzie. Chyba ta szklaneczka z bratankami z Budapesztu nie wyjdzie nam na zdrowie. Ba, myślę, że szklaneczka zapełniona była rosyjską substancją. Nie mam żadnych wątpliwości. Liczę jednak, że premier Morawiecki nie posunie się do weta. Naprawdę. Ba, kibicuję mu, żeby zdobył się na prawdziwą suwerenność i niezależność od Zbigniewa Ziobry, Solidarnej Polski i prezesa Jarosława Kaczyńskiego. To dobra okazja dla niego obronić się przed historią nie tylko Polski, ale i całej Zjednoczonej Europy. Pożyjemy, zobaczymy. Będę Wam raportował na bieżąco, na bieżąco o rozwoju tej sytuacji. Obyczajowo afera posła konserwatywnej węgierskiej partii Fidesz oczywiście zdominowała dyskusje i rozmowy w Brukseli. Kolejny raz okazało się, że najciemniej jest pod latarnią. Nie mam zamiaru się nad nikim pastwić, ale jedno trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć. Stop obłudzie, stop hipokryzji, niech każdy żyje jak chce, po pierwsze jednak nie szkodząc innym. A o tym chyba zapomniał sławny poseł Fideszu, który wcześniej był autorem popraw-, poprawek uderzających właśnie w społeczność L G B T na Węgrzech. Komisyjnie to był bardzo intensywny tydzień. Wszystkie moje trzy komisje miały w tym tygodniu obrady i głosowania. Dodatkowo w tle odbywają się negocjacje dotyczące programu Prawa i Wartości, o czym Wam już w zeszłym tygodniu mówiłem. Doszliśmy do porozumienia w parlamencie i już w przyszłym tygodniu odbędzie się pierwszy trilog, czyli spotkanie przedstawicieli parlamentu, komisji i rady. Szczerze mówiąc, nie mogę się doczekać, bo to będzie moje pierwsze takie doświadczenie parlamentarne. A co w regionie? W sobotę jedziemy do schroniska dla bezdomnych zwierząt w Miedarach koło Wilkowic, gdzie przekażemy zakupioną karmę, puszki z żywnością i środki do dezynfekcji. Później po południu jadę do Chorzowa, gdzie na Batorym w budynku Starego Dworca powstaje Teatr Młody. Kolejna fantastyczna śląska inicjatywa. Do zobaczenia i udanego weekendu.